Cześć! Witam Was w kolejnym odcinku z Krwi i Wina. No i dziś niespodziewanie nie będę kontynuował właśnie tej misji tutaj z wybraniem się razem z księżną Anną Henriettą do winnicy Castel Ravello, bo dowiedziałem się, że misja poboczna Pieśń Rycerskiego Serca jest to misja, która przepada, jeśli się będzie leciało z głównymi misjami fabularnymi i nie zrobi się jej pomiędzy jakimiś misjami. Więc dziś właśnie sobie ją zrobimy, żeby mieć pewność, aby mi ta misja nie przepadła. I do księżnej na spokojnie wrócę w odcinku następnym. Bo to powinna być ciekawa misja. Dobra, jedziemy na błonia turniejowe. Rozpoczynać tą misję. Powinna być to dość fabularna misja, bo właśnie zawsze takie są te misje poboczne, które można robić tylko w trakcie przechodzenia trybu fabularnego. I one właśnie w Dzikim Gonie zawsze były najciekawsze. Chociażby zamach na Radowida, czy ważne misje z Triss lub Yennefer. Bardzo ważne rzeczy dla historii właśnie są często w misjach pobocznych. Więc tak może być i tym razem.
Lepiej nie pomówić. To sprawa wielkiej wagi.
No dobra, podchodzimy i załatwiamy tą sprawę.
No i jak tam twoja rana?
Goi się dobrze, ale jeszcze przez jakiś czas mam się trzymać z dala od kłopotów. I prawdę mówiąc, jest to powód, dla którego chciałem z tobą porozmawiać.
Naprawdę chcesz, żebym wpakował się w kłopoty w twoim imieniu?
To się jeszcze zobaczy. Widzisz, jest pewna dziewczyna, właściwie dama. Wydaje mi się, że ktoś rzucił na nią zły urok. Albo jakąś klątwę.
Niech zgadnę. Z dnia na dzień stała się odległa i wyniosła, choć jeszcze poprzedniej nocy była zalotna i pełna powabu.
Żartujesz sobie? To poważna sprawa. Choć nie przeczę, że wspomniana dama jest bardzo bliska memu sercu. Boję się, że padła ofiarą złych czarów. I nie ma nikogo, kto mógłby jej pomóc.
A skąd pomysł, że chodzi o klątwę?
Zachowaj, proszę, dla siebie wszystko, co powiem. Normalnie nie byłbym tak niedyskretny, ale bardzo się o nią niepokoję.
Vivienne unika ludzi i mimo, że jest najpiękniejszą spośród panien, trzyma mężczyzn na dystans. Ja postanowiłem uciec się do podstępu.
Czy podstęp przystoi rycerzowi?
Na wojnie? Tak. A miłość to przecież wojna. Zatem pewnego wieczora zaczaiłem się pod domem jej szwaczki. A gdy Vivienne wychodziła, wpadłem na nią niby przypadkiem i zaproponowałem, że ją odprowadzę. Przystała na to i z początku wszystko szło dobrze. Zgodziła się wracać dłuższą drogą. W końcu zaczęła nawet odpowiadać na moje próby podjęcia rozmowy.
Aż tu nagle...
Aż tu nagle z jej ust w połowie zdania wydobył się dziwny pisk. Stanąłem jak wryty, a ona zaczerwieniła się i rzuciła do ucieczki. Nie pobiegłem za nią wtedy. Ale jeszcze kilka razy próbowałem się do niej zbliżyć, bo chciałem się dowiedzieć, co się dzieje. Bałem się, że wpadła w jakieś kłopoty. Zauważyłem, że nocą często wychodzi do lasu. Spaceruje po polanie niedaleko sadzawki. Czasem próbowałem iść za nią, ale gubiłem ją za każdym razem. Jakby rozpływała się w powietrzu.
Zauważyłeś u niej jeszcze jakieś inne objawy?
Nie, od tamtej pory mnie unika. Ale ludzie plotkują,
Co mówią?
że jest skryta, że nikt jej nigdy nie widział po zachodzie słońca, że potrafi nagle zniknąć.
Nadal nie widzę w tym nic niezwykłego. Opowiedz mi więcej o Vivienne. Kim jest? Skąd pochodzi?
Jest dwórką jaśnie oświeconej. Jej matka też była dwórką, a ojciec rycerzem. Tyle udało mi się dowiedzieć. Ale księżna złości się, gdy o nią wypytuję. Vivienne spędza dnie za murami pałacu. Ale mamy szczęście, bo została patronką tegorocznego turnieju. Każdy uczestnik będzie mógł z nią porozmawiać.
To mamy raczej spory problem. Nie jestem uczestnikiem.
Wszystko już sobie przemyślałem. Zajmiesz moje miejsce i będziesz miał szansę z nią porozmawiać. Bardzo mi zależało na wygranej w tym turnieju. Ale dla Vivienne zrobię wszystko.
To niecodzienne zadanie. Nie zawsze muszę przystępować do rycerskiego turnieju, żeby wypełnić zlecenie. Dlatego moja cena też nie będzie codzienna.
Nie jestem bogaczem. Ale oczywiście chcę cię sprawiedliwie wynagrodzić. Ile zażądasz?
Walny max, zobaczymy, ale raczej na to się nie zgodzi. Jak będzie 600, to będzie dobrze.
Vivienne jest warta każdych pieniędzy, ale tyle po prostu nie mam. Żądasz o wiele za dużo.
No dobra, no to 600. Niepotrzebnie aż tak dużo dałem, bo strasznie mu skoczył poziom zaniecierpliwienia. 600.
Jeśli poproszę przyjaciół, to pewnie mi trochę pożyczą, ale to dalej nie będzie wystarczająco dużo. Nie zejdziesz trochę z ceny?
590.
Jeśli poproszę
O, może 580.
Jeśli poproszę przyjaciół...
570.
Jeśli poproszę
No nie, sobie żarty chyba ze mnie robi. 555, ostateczna oferta. Jak tego nie przyjmie, to jest naprawdę jakiś żart.
Zgoda. Tyle uda mi się zebrać.
Dobrze. Zajmę się tą sprawą. To brzmi dość ciekawie.
Jestem twoim dozgonnym dłużnikiem. Teraz tylko musimy się upewnić, że nie odpadniesz z turnieju, dopóki nie spotkasz się z Vivienne.
To znaczy?
Czy mógłbyś mi najpierw pokazać, jak strzelasz, jeździsz konno i fechtujesz? Musisz poznać zasady turnieju i nauczyć się, jak je stosować w praktyce. Nie chodzi o to, że nie wierzę w twoje umiejętności, ale każdy przecież musi ćwiczyć, nawet Wiedźmin. Poza tym turniejowe konkurencje na pewno się różnią od tego, z czym masz na co dzień do czynienia. Przede wszystkim wyścigi. To od czego zaczniemy?
To wszystko, o czym wspomniałeś, trenuję na co dzień. Tylko z potworami, a nie manekinami. Nie potrzebuję treningu. Od razu pójdę zapisać się na turniej.
Idź teraz do namiotu rejestracyjnego. Honor honorem, chwała chwałą, ale w papierach wszystko musi się zgadzać.
No to idę to załatwić. <laughs> No nie chciało mi się tego treningu, bo przecież co to walka na miecze, czy jazda konna, czy strzelanie z kuszy, no to nie są żadne skomplikowane <laughs> rzeczy, ale głupio by było, jakbym teraz zepsuł to.
Dobra, idę się zapisać.
Witaj. Chcę się zgłosić do turnieju.
Naturalnie. Najpierw załatwmy formalności. Na prośbę Guillaume'a zbadałem twoją historię pod kątem heraldyki.
Jakie rezultaty przyniosły twoje badania?
Z moich ustaleń wynika, że możesz wystąpić jako Geralt z Rivii
A to niespodzianka.
lub jako wielmożny Ravix z Czteroroga. Nie co roku zdarza nam się uczestnik, który może się poszczycić aż dwoma herbami. Które miano wybierasz?
Ravix z Czteroroga? Jak się do tego dokopałeś?
Tutaj, w Toussaint, traktujemy heraldykę poważnie. Jedna wizyta w książęcych archiwach wystarczyła, żeby zdobyć wszystkie potrzebne dane. Pod mianem Ravix z Czteroroga wystąpiłeś na uczcie z okazji 15. urodzin królewny Pavetty, córki królowej Calanthe z Cintry.
Zgadza się. Ciekaw jestem, czego się dowiedziałeś o Geralcie z Rivii.
W roku 1267 niejaki Geralt, członek cechu wiedźmińskiego, został pasowany na rycerza przez królową Mewę i mianowany Geraltem z Rivii. Była to nagroda za specjalne zasługi odniesione w bitwie o most na Jarudze. Zakładam, że waszmość wie, o jaką bitwę chodzi.
To były czasy. We dwóch z Cahirem poprowadziliśmy garstkę Nordlingów przeciwko nilfgaardzkiemu oddziałowi. Wygraliśmy bitwę, bo koniecznie musieliśmy się przedostać na drugi brzeg rzeki. Nazywam się Geralt. Nie będę występować pod pseudonimem.
Możesz wziąć tarczę ze swoim herbem.
Jestem Wiedźminem. Wiedźmini nigdy nie walczą, używając tarcz.
Ale kto mówi o walce? Tarcza to symbol uczestnika turnieju. Możesz ją zabrać na pamiątkę.
W takim razie dziękuję.
Czy ktoś już cię instruował na temat wyzwań turniejowych, nagród i składania przysięgi? Jeśli nie, niechaj mi będzie wolno opowiedzieć ci o wszystkim.
Nie ukrywam, kwestia nagród bardzo mnie ciekawi.
Za każdą wygraną konkurencję zwycięzca otrzymuje trofeum. Laureat wszystkich konkurencji stanie do ostatecznej walki o chwałę i najwyższą nagrodę tegorocznego turnieju. A ten, kto pokona zeszłorocznego czempiona, dostanie nagrodę główną. W tym roku jest to miecz, który zostanie wykuty specjalnie dla zwycięzcy przez samego Corneliusa z Asengardu, słynnego mistrza płatnerskiego. Jaśnie oświecona sprowadziła go aż z Nazairu.
Mam wrażenie, że wiem już wszystko na temat rycerskich turniejów.
Wyśmienicie, wyśmienicie. W takim razie, na co chcesz przysiąc?
Przysięgam na miłość mojej pani, Triss Merigold, że będę walczył z poszanowaniem cnót rycerskich.
Niech bogowie wspierają cię w twoim postanowieniu. Podpisz tu, proszę, i wypełnij te dokumenty. Z mojej strony to już wszystko. Za wstawiennictwem Guillaume'a dostajesz zbroję turniejową.
Błyszcząca.
Zostanie ci także udostępniony osobny namiot na czas trwania turnieju. Namiot jest niedaleko areny. Powodzenia!
No nie. Za ciężko teraz mam. Ta zbroja musi być okropnie ciężka. W ogóle porównam ją sobie do tej. Ło, lepsza. Tego to się nie spodziewałem. 245. Ha. Tylko nie mam czego wywalić. Tak naprawdę musiałbym do jakiejś skrzyni podejść.
Ciężko, ciężko czasu będzie z
Bo przecież no nie będę niczego wyrzucał.
Nie ma tu jakiejś skrzyni? To niedobrze.
Ty, a wiedźmini to jedzą ser przed deserem?
No i ja nie wiem, co teraz zrobić przez ten ciężar.
Prażone kurczoły, jaki psie skrętki! Kupujcie, póki gorące! Koreczek ze świńskiego ucha! Ptasie języki tylko u mnie! Ja to najbardziej lubię, jak strzelają.
O dobra, na płotce podjadę.
Teraz wolno.
Wojennej wyprawy miła nie czekała, wcześniej się wydała. Geralt, a niech mnie! Postanowiłeś zostać błędnym rycerzem?
Żarty na bok, ja tu pracuję. Też bierzesz udział w turnieju?
Ba, będę się mierzył na kuszę z Reinfarnem Zatrem. Widziałem go przed chwilą. Strasznie jest zajęty. Faszeruje sobie nohal fistechem, jakoby dla polepszenia koncentracji.
To chyba sprzeczne z zasadami.
A kto Nilfgaardczykowi zabroni? Posłuchaj, Geralcie, mam dla ciebie informację. Twój pojedynek strzelniczy wypada o takiej porze, że będziesz miał słońce w oczy.
Nie robi mi to specjalnej różnicy.
Ale przyjemności pewnie też nie sprawia. I tak musimy czekać, więc zagraj ze mną w gwinta. Wygrasz, to się z tobą zamienię. Jestem południowcem, słońce mi nie wadzi.
Nigdy nie odmawiam partyjki gwinta.
Panie księżnej pani przybył.
No i dobra, zagram oczywiście... O, nowa talia Skellige. Ha. Ciekawe. Ale ja zagram oczywiście Królestwami Północy, to jest moja najmocniejsza talia. A on gra Scoia'tael, powinienem go spokojnie tutaj pokonać.
Mam całe szczęście Dijkstrę. Oby mi dostarczył kolejnego szpiega. Oj, mam nadzieję, że wygram też jakąś kartę w czasie tej partyjki. Jest kolejny szpieg, tak właśnie jak chciałem. No to walimy go. I ja teraz spasuję i będę miał 12 kart, a on 7. I go zmiażdżę. Ło, ma Cirillę, ha. Ciekawe skąd. Teraz mi dowalił. Ale i tak mi to dużo nie zaszkodzi. Tylko na 3 karty. A on już spasował. Czyli nie ma nic lepszego. Dobra, też pasuje. Chyba coś sobie jeszcze zostawił teraz na tą rundę. Coś tak mi się wydaje. No, jeszcze jakieś tam zapasy mam. Vesemira sobie przywołam. Aha, no i on już spasował, jeszcze mu dowalę tymi dwiema kartami, żeby zrobić gigantyczną przewagę i pasuje też. No jest, wygrana. Bezproblemowo.
Gratuluję. W takim razie zamieniamy się. Czas szybko minął. Zaraz powinna zjawić się panna Vivienne. No, ruszam do boju pierwszy.
Powodzenia.
Bądźcie pozdrowieni, rycerze. W tym roku przypadł mi zaszczytny obowiązek patronowania turniejowi. Walczcie godnie, abym mogła któregoś z was uhonorować najwyższą nagrodą. Złożyliście wasze przysięgi, przygotowaliście ciało i ducha. Nadszedł więc czas, by stanąć w szranki.
Przed wami Horm Akerspark, to książę prosto z Mech, brat mości cesarza i pierwszej wody śmiałek. Za cel obierze tylko niebieskie tarcze. Przeciwko niemu nowy, szerzej nieznany pan. To Wiedźmin Geralt z Rivii. Niech się pokłoni nam. Jego celem będą tylko czerwone tarcze.
Niech zwycięży najlepszy!
No to będzie trzeba porządnie postrzelać teraz. W czerwone tarcze. Strzał. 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 Strzał.
I Geralt już strzelił ponad połowę celu.
Strzał. Strzał.
Czy przegra, tak jak wie.
Strzał. Wygram to spokojnie. Strzał.
Zawodnik Geralt z Rivii przejmuje prowadzenie.
I ostatni chyba.
Proszę państwa, cóż!
Wszystkie. No, było łatwo.
Wspaniały Geralt z Rivii pokonał przeciwnika, roztarł go w pył i miazgę, zawstydził jak grzesznika.
Oto nagroda. Kusza zdobna w twój znak herbowy. Gratuluję.
Dzięki, pani.
Możesz mi powiedzieć coś na temat pozostałych nagród?
Nie mogę poświęcać ci więcej czasu niż innym uczestnikom. Mam tu obowiązki. Wybacz.
Wyczuwam bardzo silne drżenie medalionu. A to może oznaczać tylko jedno. Magię.
Używam perfum wykonanych przez czarodziejkę. To pewnie dlatego.
Przegrać z takim przeciwnikiem to jak wygrać. Przyjmij i moje gratulacje.
Dziękuję.
Dobra robota! Ja tymczasem dowiedziałem się, który namiot należy do Vivienne. Może znajdziesz w nim jakiś ślad.
Miałeś rację, że Vivienne jest w jakiś sposób zaklęta. Wyczułem to, gdy otwierała turniej.
W takim razie nie mamy czasu do stracenia. Chodźmy.
Tak. Pójdziemy teraz.
To jej namiot. Rozejrzyj się w środku. A jak ktoś będzie nadchodził, zahukam jak sowa.
No i dobra, tym zajmę się w następnym odcinku, bo ta misja wyszła na bardzo długą. A w tym byłoby to już na tyle i cześć.